No to ja też włączyłem. Witasz się czy nie?
W sumie mam dużo.
Czy mówisz, że gramy na tym hardkorze?
A, gramy. Gramy tutaj sobie w Ancient Cheater Stories. Ludziska.
Zaraz, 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 czekaj.
Cheater, zamknij mordę.
Cicho, zamknij się.
Klepię zombiaki tutaj, co nie? Co tam, Maras, u ciebie słychać?
Stara bida.
No.
I tylko można z takiej tej grać?
Żarcia nie ma w Infestation. Tak.
Aha. I że gdzie wy jesteście teraz?
No jestem w Fallsdale.
Ja jestem koło... O, koło Safe Zone'a.
Ja też byłem.
Blue Ridge Settlement.
<laughs> Dobra, mam iść do tego, do Mountain, tak?
To usuwaj postać i... No, usuń postać resp nową.
Serio?
No.
No, bo to nie ma sensu.
Matko.
Ja będziesz miał te, do gwoździ to bierz, nie? Do tej gwoździarki, nie?
To zbierzcie mi coś tam, nie wiem co.
No ty tam kurwa nie umiesz grać.
Zbierzesz w pierdol na pewno.
No.
Dzięki.
O, znalazłem bandaże. Jak miło, jak miło, bandaże. Bandaże zakupaki. Kurde, i już draska nie cieknie.
Ten trask.
Draska niczym Splintera pod paska.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
To ja mu odbija ostatnio.
No ja widzę właśnie. Słyszę, przepraszam. Nie widzę.
Tylko Maras,
Do szkoły się nie chodzi, dlatego tak się dzieje.
oszczędzaj naboje tylko.
No dobrze. Znaczy do Mosina ja mam, nie? Ja mogę jeszcze sobie się tym Krugerkiem pobawić, nie?
Czy to jest Desert Eagle? O, nieźle.
Nie no, zbierzcie mi coś tam, cokolwiek, jakąś broń.
Ja to wszystko wyszczelam.
Ja cię wyszczelę.
Myślisz, że ja kurde będę zbierał?
No.
Jak ja se umiałem sam zebrać?
Logować.
No to się, jak zbierzesz, jak się przelogujesz, to zbierzesz.
Muszę przelogować.
Boom, headshot.
A o co chodzi tu, że hardcore, że zombiaki są jakieś, kurde,
Boom, headshot.
No zobaczysz.
nie wiem.
Wejdziesz, pograsz chwilę, to zobaczysz.
Przejebane pewnie, daj.
To jest takie kurde stary Wordy jakby, z pierwszej osoby. Nie ma grup.
No.
Takie tematy.
Takie tematy.
O kurde, zawiesiłem się.
O matko, gdzie ja jestem?
O, to muszę wziąć.
Jestem koło campus.
O, to w sumie blisko.
Mosber.
Czyli gdzie ja mam iść?
Do Mountain.
A, ja miałem Teddy Bear Backpack. O, to wszystko wyjaśnia.
Gdzie tam mountain jest?
Pod campus.
No nie aż tak pod kampus.
A, tu, dobra.
Nie Mountain Crest, gdzie, no, gdzie Pawlak idziesz?
No do Mountain Crest.
Czy do Whitestone Mountain?
Nie, do Mountain Crest.
No to ja kurwa muszę się cofać.
To już ci mówiłem do Mountain Crest. No kurde, maras, no.
Już idę, już idę.
Czy cię dupa boli?
Dzisiaj? No.
Współczuję.
Od siedzenia kurwa nad tym jebanym Adobe. No ale forum od Adobe kurwa nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. A mówię, a wpiszę sam jakaś jedna jebana porada, która się sprawdziła.
Nie, lepiej.
Amunicja do Mosina. Kurde. To jest to.
A to mam, amo mam ci trzymać długo kurwa do mocy tego?
No nie wiem, ja zaraz pewnie wystrzelam. Ło! O ty.
A jak ja bym się chciał teraz takiego live walić, tak grać bez żadnego problemu.
No. <laughs>
Ale nie chodzi mi tylko o infestation, chłopie. O wszystko.
Stream Hunterzy by go dojechali.
O wszystko. Palić, nie przejmować.
O, no, nauczyłem się prawie w tym gwoździarką grać kurwa, bez celownika.
Mam nożyczki. O kurwa, teraz to zrobię krzywdę.
Co się będę bawił? Mosin jedziemy.
Ale mi się widziało Pawlak, jak ty miałeś ADH, a wyekspiłem sobie całą postać, a duży mnie zabił.
No kurde.
Nie mam! Nie mam!
No co ty kurwa robisz? Czemu nie mogę wejść do busa?
Można wejść do busa.
No ni cholery się nie da, nie mogę przejść.
No jak, co ty gadasz?
Nie mogę przejść.
Co ty gadasz?
Ja mam tych bandaży zjebanych. No, sześć.
Dobra, mam Painkillersa, ładnie. O, mam... Opa. Mam kolejny magazynek i mam puszkę pustą. Nie wiem co to.
Powiem ci tak. Trzymaj amunicję do Mosina.
Nie wiem, nie wiadomo. 9 mm mam jakieś.
Bo ja już kurde. Maras normalnie wyszczę. O, Kruger. Dobra, jeszcze mam czym strzelać.
A, Pawlak, ty pójdziesz do tego, do Delta Peak. Albo gdzie ty jesteś?
Ty chyba pójdę do Delta Peak, powiem ci.
A gdzie ty jesteś?
W Fallsdale. Tak sobie tutaj lutuję.
Dobra. Mam bata.
Mam pałkę i nie zawaham się jej użyć.
O.
Chcę kurwa to chcę to zjeść, tak.
O.
Tak, gro, chciałem to zjeść.
Jezu. Splinter, ty nagrywasz?
A, no.
Bogaty komentarz.
<laughs>
Tak.
<laughs>
Nie, ja to tak zrobię montaż, zobacz w sumie.
Montaż.
Montaż. Tam gdzie dziadek wszedł do pokoju, to wytnę.
Montaż. Montaż.
<laughs> Kurwa nie.
Żeby dziadek zrobił. <laughs> Kurwa, kupi. O, mam tego. No fajne, szczykawę mam. Brawo.
To bierz to, bo się to cholernie przydaje akurat w tej grze.
Tu, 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 te ptaszki.
Te ptaszki. Idę po painkillersa. Tak jest.
Splinter, gdzie ty jesteś?
Kampus chyba.
No, przechodzę przez kampus cały czas. <gasps> Plecak! Co to za plecak? Military rak! Jest, jest, jest!
Czemu zawsze głupi ma takie szczęście?
Jest, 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 jest!
Ja nie wiem, to jest jakieś kurwa chyba w gwiazdach zapisane.
Pierdol się. Pierdol się.
A prosy zawsze muszą z medium backpackami chodzić.
Sobie masz kurwa w gwiazdach zapisane. Granul. Tak, tak, military. O!
Tak, wiesz co, idę do Delta Peak na razie, nie?
Ja też idę.
No to czekaj, zaraz tam wbiję, jestem gdzieś tak na...
Cześć.
przed literką M.
Ale wielki ten pleczak.
Mhm. Ja już tu wbiłem.
A wbiłeś już?
Łoma mam.
No prawie.
O, i wiertarę mam pięknie.
Ej, Promixi, co to było za tego?
Wokół ciebie, co nie? Proximity. Tylko nie wiem, na jakiej odległości.
Widzisz to? Aha, no to jeszcze nie.
Ja idę ciągle do was. Szkoda, że, no, szkoda, że was nie widać, kurwa mać. Co to kurwa? Bada boom. Co to jest? O, recepta jakaś. Bada boom. Bada boom. Bum bum. Czy ja stąd zejdę w miarę spokojnie?
A w Delta Peak lucik będzie. Pamiętasz, Maras, naszą wycieczkę samochodem?
O, jo, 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 pamiętam.
Tu będzie lucik.
<clears throat> Tu śmierdzi lutem.
Ale nie mam żadnej broni takiej.
No to sobie znajdź, w campus posterunek jest.
Szukam.
Olga, jesteś mniej więcej na wysokości tego znaku Montem.
No już jestem w Delta Peak.
No jesteś w Delta? O, dobra.
Mhm.
No to jesteście koło mnie.
Nie zupełnie.
No, ładny, ładny kawałek koło siebie.
Dobrze.
Jak Paweł znajdziesz to ammo do tego Nailguna, to bardzo chętnie.
Mhm.
Co ja tu znalazłem?
I do Krugera mi znajdź, Thunder Kruger 22.
Barykadę.
A wiesz, że ja to wystrzeliwuję właśnie?
No nie, zostaw mi to!
Sam Krugera mam.
O, mam gazolin.
No jaki Fred, kurwa, ja ci do Mosina targam, kurwa, te, a...
No dobra, zachowam mnie. Tylko jak zginę, to twoja wina.
O, binokulary mam.
Ale jak będziesz miał pełen magazynek, to poproszę, nie? Tam będziesz miał zaczęty, to możesz sobie strzelać.
Mam Riot Shielda jak coś, panowie.
9 pocisków?
No czekaj, zobaczę, ile mam w tym moim, tym drugim. Nie, 10.
Już 8?
Jak już to 10, bo będą mi się stakowały.
O, to nie. Ale nailguna mam.
To magazynek poproszę.
Mhm.
Co to jest? Łopata. A to? Barykada jakaś. Gówno warta. <gasps> Co to jest? Miss pam pam.
A teraz, Pawlak, widzisz, czy nie?
Mm-mm.
Na czacie.
Jeszcze nie.
O lol, jaki ten plecak jest wielki. O kurwa. Dobra.
Kurde.
Znajdę jakąś broń. O, znalazłem broń, tą bata z tym. Z kolcami.
Z kolcami.
Gwoździami.
No, z kolcami.
O, widzę Delta Peak.
Dobra, ja się zaraz będę w waszą stronę kierował, tylko chcę... Bo, o, znalazłem broń. Znalazłem KT coś, kurwa, co to jest?
Pawlak, masz tam czysto, tak w miarę?
No, przy posterunku jeszcze nie jest czysto.
Dobra.
Bo ja dopiero tu wchodzę.
Co to jest ten KT RIT? Czy KT coś?
Co Katerit?
To jest jakaś broń.
Broń jakaś taka, jak shotgun.
Ale jak to wygląda?
To shotgun.
Mhm.
Wiem, to kurde często znajduję na tym.
A dobra to jest? Broń?
Nie wiem, nie strzelałem z tego.
Czekaj, Pawlak, ja sobie misję zrobię z Mossberga shotguny.
Bandaże.
O, jest B92, pięknie.
Gdzie jesteś na posterunku?
Mhm.
Tu ludzie
Ale fajnie shotgun wygląda, nie? Epicko, nie?
Ej, tu ludzie w ogóle nie wchodzą?
No jak widać.
No nikt na hardkorach nie gra, bo się boją tego, bo się boją.
Są za cienkie leszczyki na nas.
Dobra, ja idę. Ej, gdzie jest ten posterunek, powiedzcie mi?
A teraz, Pawlak?
No.
A to git.
Na końcu?
Teraz co ci napiszę?
Nie wiem, w której części jest, ale jest. Nie pamiętam. Musiałbym do miasta wyjść.
Dobra, teraz przeczytaj.
No, widać, widać. O, Owszem, owszem.
Gdzie jesteś?
Już za posterunkiem. FN-kę wydropiłem sobie i chodzę. Słyszę.
O, tak będę chodził.
Słyszysz? <laughs>
Mhm.
Byłeś na posterunku?
Mhm.
No co, pusto.
Tak będę chodził teraz.
Namioty możesz wyczyścić.
Jakie namioty?
Namioty są.
Za posterunkiem?
Tutaj przy tym. O, masz. Z lewej strony. Przed sobą. Ja na wieży jestem.
No nie wiem, gdzie ten posterunek jest.
Gdzie przede mną namioty?
No patrz, tu jestem, nie?
No.
I tam jest namiot jeden.
No, tam jest zamknięty ten namiot przecież.
Spotkałem zombiaka, czy on jest mocny?
A, to jeden jest koło samochodów.
Tu jest MP tego, ammo do MP7.
Patrz.
Ale to mi chyba się nie przyda.
Gówno jest mocny.
Dakotas.
Znalazłem Neigana i ja wygrałem życie. Jej.
Kaliber clip. Money, money, money.
O, i znalazłem bizona. Tak? Ile ma bizon nabojów? 64 naboje! Uuu. Bizon!
Uwaga, maras strzelam.
Dlaczego ja się mam bać?
Flergana.
Chodź tu.
O, i Mossberg się mi się skończył, kurwa.
Czy mogę pistolety jakieś dać?
Masz jakieś strzelby do tego? Ej, a właśnie, daj mi ammo do tego. Do Naila.
Do Nailguna.
Mhm. Masz pełne?
Mhm. To znaczy te, co znalazłem, co nie, nie wiem, czy ono jest pełne, czy nie.
Ej, mam Nailguna jednego. To czekaj, to sobie wrzucę.
A tego wyrzuciłem.
Aha, on jest pusty. Ale gdzie?
Ja też mam Neigana, mówiłem, że...
W tym?
Mhm, tam dokładnie, gdzie pobiegłeś.
Aha, no to dobra. Gdzie masz tego Nailguna? Znaczy to ammo.
Chodź. Wydropię ci na ziemię. Dzień dobry.
Gdzie masz?
A ja wychodzę.
A nie mogę, bo jakoś jest full. Masz chyba pewno zaczęty, nie?
Mhm. To znaczy on jest wydropiony z tego, co nie?
32 pociski, no ale 35.
Ej, ja wezmę tego medium backpacka.
No weź. Znaczy, z tego względu, że tego, jak ma zaczęty, to ci się nie stakuje, nie?
To wyrzuć tego do Mosina naboje.
Aha, już.
Lol, tyle bandaży.
Dwa.
Mhm. Podziękował, idzie. Idziemy w stronę Murzyna.
Mhm. Święto, gdzie ty idziesz?
No ja idę do was przecież, w stronę waszą.
No, a gdzie idziesz?
Na razie to jestem w mieście. O kurwa, ginę.
Ale...
Co?
Zginąłem.
Nie, nie zginąłem.
Co to jest?
Gdzie?
Tam na dole.
No tam jest farma.
Idziemy? Czy byłeś?
No tam, no idziemy, ja tam jeszcze nie byłem, to jest ten Mountain Crest.
Mhm.
Taką lecisz, widzę.
Kurwa ma.
Na bogato.
Ale
Nie mam żadnego skopa. Ale mam latarkę.
kurwa, muszę się uleczyć.
Latarkę gwałtu.
Latarkę wyjebałem, bo już nie miałem miejsca. <laughs> Dały.
Mhm.
Przydałyby mi się antybiotyki teraz. Które kurwa zginąłem.
Czy ty giniesz?
Piszę.
Daleko mi do śmierci było, ale strach w oczy zajrzał.
Ej, gra mi laguje.
Mi też.
Coś czuję.
Lol, ile zabiłem tych kurwa zombie.
Do chaty poszłeś czy do stodoły?
Do chaty.
No to idę do stodoły zobaczyć.
Receptura.
Masz?
Ja już dwie znalazłem.
No, nauczyłem się. Na co się nauczyłem?
Już się nauczyłem, już się dwóch nauczyłem jakiś.
Na tłumik. Gasoline. O, znowu receptura.
Daj mi jedną.
Cały czas chyba jakieś moje dzikie węże.
Czy się nauczyłeś już ją?
Nie.
No daj mi ją.
No to zaraz ci dam.
No jestem tu kocie.
O, to chodź.
Gdzie wy jesteście, panowie? Ja muszę wiedzieć teraz.
On time.
Na Mountain Crest.
O kurde. What the fuck? Się wystrachałem teraz.
Mam na jakieś kurde, nie wiem, politurę recept, nie wiem co to jest. To się robi z kawałków tego, złomu, mini on time i coś tam jeszcze.
Właśnie, ale nie wiem do czego to. Trzeba poczytać.
Mhm.
Kasa trochę wypadło z nich.
Idź tam do chat, ja pójdę tutaj. Albo stodołę weź.
To ja biorę drugą stodołę, bo to są dwie.
Pusta puszka to nie. Sandbag barricade nie, ointment nie.
Tu jest pusto.
To też nie.
Dobra, idę do chaty. A, byłeś w chacie.
Mhm, dawaj stodołę.
Zombie gdzieś tu kurwa lata.
Pusta butelka.
Dobra, panowie, ja idę w sumie tak można powiedzieć drogą cały czas, prosto. Przeczesuję wszystko. Kurwa, do przeczesania.
Tu jest jeszcze ten.
Ty nie cieszysz wszystkiego, tylko chodź tu do nas.
Znalazłem kolejny
Ten się tak zawsze kurwa drze, ja nie wiem.
Ja myślę, że on zginie, zanim do nas dotrze.
Pewnie.
Może tak być.
Więc kurwa, żeby zginąć od zombiaka, to naprawdę już miałem dawno. X czasu.
Cicho, Mariusz. Kurwa, skąd?
O! Ointment mam. Czekaj, to sobie zaraz zrobię misyjkę. Mission Find Ointment. Ty strzelasz, Pawlak?
No, kurde, zombiak mnie drasnął.
Krwawisz, strzykawkę.
Nie, nie, nie. Potrzebuję painkillersów.
A masz?
Nie, ale znalazłem Krugera mini.
Gdzie jest Nailgun? Jest tu Nailgun.
Pawlak, jak znajdziesz te taśmy albo te kawałki tego złomu, tego rak.
No. Dobra, dobra. Kurde, ja tych zombiaków nie widzę z pierwszej osoby i to jest minus.
Maczeta.
No, ciężko widzieć, kurwa, ten zombiaki.
Kusza.
To bierę ją.
Ale chyba w GTA, kurde, piątce będę grał z tego, z pierwszej osoby. Dobra, ja już do was powoli wychodzę stamtąd.
Nie wiem, w czwórce jest pierwszej osoby też widok, czy nie? GTA.
W czwórce nie, ale moda można zgrać.
No, jak to ma być coś zjebanego, no to tam trzeba będę to grał, nie?
Moc? Moc z pierwszej osoby?
Kruger jest 22, Pawlak, chcesz?
Nie, bo już wywaliłem. Ja co wystrzelam, to wywalam, nie chce mi się tego.
Dobra. Kurwa.
Znalazłeś jakieś antybiotyki, coś takiego?
Tak, mam. Chcesz?
To, no.
No. I dlatego Pawlak <laughs> robi, znaczy Pawlak, znaczy teraz dlatego Splinter robi, kurde, wycinkę.
Dzień dobry. <laughs> Montaż.
Montaż. To się nazywa montaż po jego myśli.
Dokładnie. Dokładnie.
No. <laughs> No i co ja mówiłem? Tym razem Splinter wytnie babcię.
Nic nie mam. Jaką babcię?
Dobra, może mamy, nie wiem. Siostrę, nie wiem. Kuzynkę, ciotkę, nie wiem, stryjeczną.
<laughs> Kuzynkę z ciotkę stryjeczną.
Byłeś na aptece?
No byłem. Wszystko zlutowałem.
O, bandaże, CO1, C01. Nie zlutowałeś wszystkiego, bo ja bandaże znam.
Anakonda! Kurwa, co ja tu mogę wywalić?
O, antybiotyki.
Zlutowałem, to by musiało się wszystko wyrespić.
Mhm. Kurde, nie miałem miejsca już. Gdzie te antybiotyki? Dobra, już nie potrzebuję.
Ja się trochę cykam.
Kruger Mini. Kruger Mini, to najpierw to powystrzelam.
O, pięknie przyjęło.
No, trochę się cykam. Muszę powiedzieć, przyznać się, że...
Ja więc sobie powystrzelam. Pawlak będzie trochę hałasu.
No dobra, spoko.
No, tylko ja idę już do was, więc proszę do mnie nie strzelać.
O, i leci do ciebie. A.
Gdzie wy jesteście?
No wychodzimy z miasta.
W Delta Peak byliście?
No, my idziemy do... Wychodzimy z Mountain. Idziemy na Hill Ranch.
Aha, i jak idziecie na chwilę, to dobrze, to będę teraz wiedział, gdzie mam iść.
Na Hill Ranch idziemy? Dobra. Hill Ranch.
Ja jestem właśnie koło tej góry wielkiej.
Mhm.
Tak? Dobrze.
Ja dostałem expa.
No wiem. Ale ciśniesz.
Dakota's Power. Czy dobrze?
Powiem ci, że Anaconda ładnie wygląda jak rewolwer.
No. A mam naboje do niej.
Z pierwszej osoby. Masz to dawaj.
To chodź tu, czekaj, bo tu zombiaki.
Ile masz naboi?
Nie wiem, znalazłem. Niczym cygan.
Z cygańskiego taboru.
Z gruzy wytargałeś?
6.
No to git.
Z cygańskiego taboru, tak?
Przydałoby mi się ammo do tego, do Mossberga.
Kurde, nie mam.
Nie wiem, czy ja mam, nie wiem, czy mam. Czekaj, zaraz ci powiem.
Co masz?
Nie
Masz czy...
Czekaj.
mam takiego bogactwa.
Zaraz ci powiem, czy ja mam.
Nie masz takiego bogactwa.
Mam do 9 mm. Do Krugera mediuma mam.
Energetyki zabierają pożywienie.
Pierdolisz.
Mhm. Ale odnawiają całą staminę.
No. Nie całą, 3/4.
No ale sobie odnowiłem całą w tym momencie.
Nie wiem, coś Pawlak jest na tym wzgórzu, czy nie ma?
Na Hill Ranch?
No.
Nie wiem. Nigdy tam nie zawitałem.
Nigdy?
Nigdy.
Ja nie wiem, czy tam byłem.
Ale chodź.
Ale chodź, idziemy zobaczyć.
Taka podróż jak na trialu, nie?
Mhm.
No, czekajcie.
Okej, Pawlak, tam jest ten, no,
Gdzie...
Blokada.
blokada.
To pójdziemy, obczyścimy ją.
Dobra, biorę Nailguna. No ja już jestem.
Aha, tej, staram się o pozwolenie na broń, nie? Weź mi to kurwa obczaj, nie? Bo ja tego nie rozumiem. Musisz być w jakiejś grupie, żeby dostać, wiesz, pozwolenie na broń, albo tam w szkole, nie?
No mówiłeś mi.
I teraz tak, na broń osobistą, z czego się orientuję, tam chyba egzamin jest na 600-700 zł, nie? A na broń myśliwską kurwa 2000.
Mhm. A ty na jaką chcesz?
Na myśliwską. I jeszcze najlepiej to, że musisz kurwa tego, musisz jeszcze egzamin kurwa dokoła zdać, to już kosztuje 1000 zł, nie?
Chyba że masz znajomość, to jest inaczej.
No właśnie mam znajomości. Bo tak bym musiał 2 lata jeszcze na kursy chodzić, nie?
No nie.
Bo ojciec był.
No i tak przerąbane.
Gdzie jesteście?
Na skrzyżowaniu
Dróg.
No ja właśnie...
85 z Mountain Crest.
Pawlak ktoś się próbował wbić na serwer, widziałeś?
No ja jestem...
Widzę dwie osoby.
Ja jestem koło... <laughs> Ban z ban dostałem.
No dobra, nie biegnie, bo mi się ta stamina skończyła.
Mi też już.
Mam prawie pełną.
Czy widzisz lucik?
Ja jestem koło drogi
Nie, nie, nie widzę niestety.
Nie czuję.
jestem koło drogi koło...
A widzę tego barykadę, widzę Teddy Bear Pack. I gówno dalej widzę. I widzę jakąś puszkę na samochodzie. I coś w radiowozie jest.
Ja przebiegam teraz przez ulicę, jak coś.
No to sobie przebiegaj.
I biegnę na Hill Ranch.
O, super. O, ej! Tak się nie bawię, Pawlak. Ej, ej, ej!
O, uciekaj.
Co?
Krwawie.
Jaki? Jak krwawi.
O, ładnie. Nie zabiłem.
<laughs> Wszyscy poszli na hajs.
<laughs>
Czyżbym przeżył pierwszy raz dłużej niż...
Jest pick-bat, jest pick-bat.
Akurat mam bandaże.
Ja też mam bandaże, mam od cholery. Tu jest strzykawka. Pawlak, chcesz strzykawkę? Czy ja mam to targać?
Dawaj, to u mnie się zestakują.
No mnie też. To późno. Jest Harvester Tool. Jest bat, jest latarka.
Niepotrzebne.
O, leci.
Pajek biegnie, pajek biegnie.
O, chyba cię uderzył.
Nie.
Nie? Jest czekoladę bar.
Czekolada.
Czekolada.
Szokolaty. Szokolatę.
Nie, ej, kurwa, ja się od ciebie odsuwam, bo ty z nożem latasz.
<laughs>
Dobra, gdzie idziemy, Pawlak, teraz? Idziemy na te Hill Ranch? Znaczy, co tam jest?
No, czekaj, bo ja muszę...
No to
Kruger, dwa naboje zostały.
Mam Kruger 22.
Kill off.
Mam AK-74 teraz.
No, rzucę.
I mam tu dla was chyba... A nie, hełm to dla mnie.
O, o, o.
Cygan.
<laughs>
Zasrany Rumun.
Jakiś backpack medium. Co to jest? MP7, o. Brawo.
Nie dostaniesz amunicji? A mam.
Ty mi tu nie podskakuj. Ziomek.
Tylko kurde, jeszcze nie wiem, co wykorzystać maras. Czy FN-kę, czy Mosina.
Proponuję Mosina sobie zostawić. Wal ze Fenki. Bo do Mosina szybciej poszukasz sobie tego amunicję.
Ty mnie tu kurwa nie strasz, mnie będziesz <laughs> ganiał.
No, jaki kurde tłuc.
Pawlak, czytałeś?
Mhm.
Pierdolę, ile można bić.
Okay, ciekawe, czy coś jest na Hill Ranch.
Zaraz ci powiem, jak wbiegnę.
No to jest teoretycznie w góra, nie? Jakieś wzgórze czegoś.
Wzgórza mają oczy.
A to już powinniśmy być na miejscu.
Mówisz? Nie, no jeszcze nie. No tam to zazwyczaj gdzieś koło napisu, nie?
Nie. No zaraz będziecie koło... No to ja jestem już koło was.
<clears throat>
Kurwa, biegnie.
I trzeba jakiś daszek obczaić. Na obserwację.
Ja pierdzielę, biegną. Szlag by to wziął.
Gdzie ty jesteś, Splinter? Aha, <laughs> aha, dobra, chodź.
Kurwa.
Padłeś.
Nie. O matko, ile za mnie biegnie, spierdalać ode mnie.
Dlaczego ty walisz full auto, cymbale?
X-em się zmienia pociski.
No. A, widzę, już widzę. A, widzę.
<laughs>
Kurwa. I wyprztykałem się prawie kurwa samo.
Pawlak okoń?
Głodny nie jestem jeszcze.
Nie jesteś głodny.
Patrz, zdejmę tego zombiaka.
No już słyszę.
Pociski spadają. Jutro? No, a wywalić sobie magazynek, nie?
No co? Kto Boga temu zabroni?
Tej, Splinter, ty się wysypałeś?
Nie. Dlaczego?
A, tam zombiaki leżą.
Gdzie wy jesteście? Nie pojebało. Co wy robicie?
Strzelamy sobie, no co?
Z której kurwa? A z tej strony? A tu! No, no. Patrzę, kurwa, gdzie oni są.
No mówiłem, zostaw sobie na tego.
Widzę już was, widzę.
Czekaj, weź odsuń się, bo ja muszę broń zmienić.
O kurwa, gonią mnie znowu. Fuck.
Dobra, okej.